Dwa drony naruszyły polską przestrzeń powietrzną, lecz nie stanowiły zagrożenia i opuściły terytorium bez szkód, zapewniły władze wojskowe. Incydent zbiegł się z rosyjsko-ukraińską falą ataków dronowych i rakietowych. Polska zawarła kontrakt na zakup 46 radarów pasywnych o wartości 5,8 miliarda złotych, 1,6 miliarda dolarów amerykańskich. To ważny element wzmocnienia krótkozasięgowej obrony powietrznej i reakcja na rosnące zagrożenia ze wschodu. Po kompromitującej porażce 0-5 z Islandią, 3 gole stracone już w pierwszych 30 minutach, Federacja AZ odsunęła Santosa. Na stanowisko tymczasowego trenera powołano Ajksana Abbasowa z U21. Podczas meczu Austrii z Cyprem kwalifikacje do Mistrzostw Świata 2026 zostały chwilowo przerwane, gdy na murawie pojawiła się dziura fontannowa na polu karnym. Sytuację szybko zażegnano. Dziurę zasypano piaskiem, a spotkanie wznowiono, zakończając je zwycięstwem Austrii 1-0.